Czwarty dzień czterdziestego pierwszego Festiwalu Filmowego w Gdyni. I wielkie wydarzenie. Konferencja prasowa najnowszego filmu Jana P. Matuszyńskiego pod tytułem Ostatnia rodzina.
Opowiadamy historię intensywną, wyrazistą.
Pan jest Beksiński, tak? Ten ma malarz.
Niby tak.
Bo ja mam okna naprzeciwko pana i tak sobie przez lornetkę patrzę, jak pan maluje.
Ten film i postać Tomka nauczyła mnie właściwie, jak żyć i jak spotkać się z ludźmi. Miałem tą przyjemność, że mogłem się spotykać z nimi na planie i nie musieć kalkulować albo układać słów, bo one płynęły z nas same, a były tak napisane przez Bolestę, że właściwie trzeba było się ich tylko i wyłącznie pozbyć.
Ranisz wszystkich? Ani razu nie pomyślisz o tym, że nam jest trudno.
Nigdzie bezpośrednio nie wynika, że rodzina to jest coś innego niż grono ludzi, którzy tak jak się lubią, tak się nie znoszą.
W Gdyńskim Centrum Filmowym znajduje się również nasza korespondentka Helena Czereszewska. Zapraszamy na rozmowę z autorem.
Dlaczego na temat filmu wybrał Pan akurat historię rodziny Beksińskich?
Na przestrzeni lat y, kilku przeczytałem bardzo wiele scenariuszy i scenariusz Roberta Bolesty, który y, dostałem, był po prostu zdecydowanie najlepszy. Robert opisał historię tej rodziny w sposób y, wyjątkowy, wychodząc poza klisze filmu biograficznego i też nie przyklejając się aż tak bardzo do tych postaci. To znaczy on wykorzystał wszystkie elementy tego wewnętrznego świata, który jest bardzo bogaty przez to, że oni byli niezwykli i tak dobrze są zdokumentowani, ale jednocześnie, o czym świadczy choćby tytuł, w którym nie ma nazwiska Beksiński, chciał opowiedzieć coś bardziej uniwersalnego.
Nie powie pan, że to jest obraz pogodny.
Pogodny nie jest, ale dlaczego miałby być od razu katastroficzny, prawda?
To jest pejzaż po jakiejś klęsce.
Bo ja wiem.
Co byś chciał, żeby widzowie przede wszystkim wynieśli z tego filmu, żeby najbardziej zapamiętali?
Z dobrym kinem powinno być tak jak z obrazem, że każdy widzi jednak coś troszeczkę innego, trochę inaczej to interpretuje, zawsze przez jakieś swoje doświadczenia, a szczególnie historia tej rodziny. No to jest trochę tak, już to ktoś powiedział gdzieś wcześniej, że jakby wszyscy jesteśmy trochę Beksińskimi, nie? Że każdy się może odbić. I już teraz, gdzie parę osób widziało ten film, no to widzę, że te, że te refleksje każdy ma trochę inne. Jest, jest w tym filmie sto osiemdziesiąt, ponad sto osiemdziesiąt scen, przynajmniej formalnie w scenariuszu. Jak rozmawiam, to to nie jest tak, że ktoś przywołuje jedną czy dwie sceny jako tą swoją ulubioną. Jest ich, jest tych scen naprawdę bardzo dużo, co jakby świadczy o tym, że to się chyba gdzieś sprawdza, no i nie mam z tego powodu bardzo dużą radość.
Chciałbym zaprezentować debiutancki album brytyjskiej grupy Yazoo.
Zuch, dziecko, mama.
Prawda, Zdzisiek?
Strach będzie teraz radio otworzyć.
Jakie to uczucie debiutować na festiwalu w Gdyni?
Ja tu przyjeżdżałem w liceum jako obserwator, później w czasie studiów z jakimiś etiudami i no i teraz jakby jestem wreszcie po tej drugiej stronie, którą gdzieś na samym początku widziałem jako widz. No i to jest, no to jest w ogóle super, naprawdę.
Czy już wtedy wyobrażał Pan siebie jako debiutującego reżysera na tak poważnym festiwalu?
Wtedy jak byłem pierwszy raz w Gdyni, no to ja już wiedziałem, co chcę robić, bo ja to sobie wymyśliłem na poziomie gdzieś dziesiątego roku życia, jedenastego może. No jak się ma dziesięć lat, to się myśli o dorosłości jako o bardzo odległym czasie, więc to nie jest tak, że się zastanawia tak jak teraz, jakby co będzie, co będzie jutro. Nie? To jednak jest zupełnie inne myślenie. Ja gdzieś za tym tęsknię, tak samo jak tęsknię za y, oglądaniem filmów jako zwykły widz, bo to, mm, to szkoła i jakby doświadczenie zawodowe spowodowały, no, że siłą rzeczy ja patrzę trochę bardziej analitycznie na każdy film i bardzo rzadko jest tak, że wjeżdżam tak na, na sto procent tylko jako widz.
Mówi się też, że drugi film jest znacznie trudniejszy od pierwszego, może dlatego, że trudniej go przebić, skoro już miał taki rozgłos.
Ja mając doświadczenie i fabularne, i dokumentalne, nie rozróżniam tego aż tak bardzo. To znaczy dla mnie Deep Love, czyli mój poprzedni film, jest tak samo ważny jak ten. Więc no trochę jakby obchodzę to od kuchni, że tak powiem, i no na razie jestem na takim etapie, że mamy premierę Ostatniej Rodziny i już parę rzeczy gdzieś się kiełkuje na, na następnych.
To jest mój dom, tylko ja mam prawo się tutaj zabić!
Obiecaj proszę, że nic sobie nie zrobisz, dopóki mama jest z nami.
Uczestnicy festiwalu w Gdyni już dziś przedpremierowo mieli okazję zobaczyć film pod tytułem Ostatnia rodzina. Do kin wejdzie już trzydziestego września. To tyle z naszej relacji. Dla Studia Filmoteki Szkolnej Jakub Kozakiewicz.